Instytut Ochrony Środowiska, Państwowy Instytut Badawczy zaprasza do zapoznania się z filmem instruktażowym Pierwsze logowanie do systemu B D O i uwierzytelnienie użytkownika poprzez Krajowy Węzeł Identyfikacji Elektronicznej. Aby uzyskać dostęp do systemu bazy danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami, należy wejść na stronę startową systemu B D O i potwierdzić swoją tożsamość za pośrednictwem Krajowego Węzła Identyfikacji Elektronicznej, wybierając opcję login kropka gov kropka p l. Po wybraniu tej opcji nastąpi automatyczne przekierowanie do strony login kropka gov kropka p l w celu uwierzytelnienia podmiotu w Krajowym Węźle Identyfikacji Elektronicznej i powiązania jego obecnego konta w rejestrze B D O z nowym systemem bazy danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami. Aby potwierdzić swoją tożsamość, należy wybrać jeden ze sposobów logowania. Można to zrobić poprzez profil zaufany, e-dowód lub stronę banku. Po wybraniu sposobu logowania przez profil zaufany, system przekieruje użytkownika do okna, w którym będzie miał możliwość wyboru potwierdzenia swojej tożsamości. Użytkownik może to zrobić na kilka sposobów. Jeśli ma profil zaufany, wpisuje nazwę użytkownika lub adres e-mail oraz hasło do usługi. Druga możliwość to logowanie za pośrednictwem wybranej usługi bankowości elektronicznej. Aby uwierzytelnić się w ten sposób, należy wybrać bank, w którym użytkownik posiada konto. Następnie, używając swojego loginu oraz hasła, zalogować się do bankowości internetowej. W zależności od wyboru banku należy postępować zgodnie z jego instrukcjami. Użytkownik może również zalogować się za pomocą cyfrowej platformy usług pocztowych Envelo, poprzez e-dowód lub certyfikat kwalifikowany. W każdym z podanych przypadków instrukcja logowania jest dostępna po wybraniu sposobu logowania. Jeżeli bank lub dostawca, z którego usług korzysta użytkownik, nie udostępnia logowania, podmiot może założyć sobie profil zaufany, wybierając opcję Załóż profil. Po kliknięciu w Załóż profil system wyświetli okno z wyborem sposobu uzyskania profilu zaufanego. Profil zaufany można uzyskać, uzupełniając formularz online poprzez wybranego dostawcę tożsamości lub opcję e-dowodu. W podanym przykładzie zalogujemy się jako użytkownik, który ma założony profil zaufany.
Po wprowadzeniu loginu i hasła nastąpi automatyczne przekierowanie do serwisu administracji, gdzie należy potwierdzić logowanie poprzez wprowadzenie ośmiocyfrowego kodu autoryzacyjnego, który użytkownik otrzyma w formie S M S na numer telefonu wskazany podczas tworzenia profilu zaufanego. W ten sposób użytkownik został uwierzytelniony. Dziękujemy za zapoznanie się z filmem instruktażowym Pierwsze logowanie do systemu B D O i uwierzytelnienie użytkownika poprzez Krajowy Węzeł Identyfikacji Elektronicznej. Zapraszamy do obejrzenia filmu Powiązanie użytkownika z podmiotem zarejestrowanym w dotychczasowym rejestrze B D O.